Cześć, tu redaktor Wczucior. Możecie wierzyć lub nie, ale to jest właśnie pizza z flaczkami. Prawda, że nie widać? No, przeciwdziałamy marnowaniu żywności. Flaczki były zamrożone przez 2 miesiące, bo nie zostały zjedzone, został tylko rosół wyjedzony. Ale wszystko się da przemyśleć, wystarczy tylko dobrze to jakoś przemielić, tak rozdrobnić. Generalnie każdą sytuację da się przełknąć, tylko trzeba sobie, wiecie, jakoś doprawić, nie? Dużo ketchupu trzeba dać, a to jest właśnie ketchup Heinz, to Ed Sheeran ma wytatuowane na ramieniu. Także powinno być trochę za dużo tego ketchupu, nie? Ale musi zabić smak flaczków definitywnie. No i trochę oregano. Tak. Cały przepis już we wtorek w Urzędzie Stanu Dźwiękowego w Radiu Bunt o 20. Smacznego!